Cześć, rok dwa tysiące dziewiętnasty już za nami i jeżeli przeanalizujemy to, które materiały czytaliście najchętniej, które nasze filmy oglądaliście najchętniej, to tematem numer jeden były przede wszystkim smartfony, co w sumie nie dziwi, bo ta branża rozwija się w zastraszającym tempie. Dlatego też zapraszam Was też do obejrzenia tego materiału, w którym pokażemy Wam najlepsze, najciekawsze, po prostu naj smartfony dwa tysiące dziewiętnaście. Zapraszam. Który z tegorocznych smartfonów najwięcej namieszał w rynku smartfonowych fotografii? Oczywiście Huawei P trzydzieści Pro. Jako pierwsze seryjnie dostępne urządzenie został on wyposażony w peryskopowy obiektyw tele pięć razy oraz w zoom cyfrowy o gigantycznym, przynajmniej jak na smartfon w zakresie pięćdziesiąt razy. Także pozostałe moduły foto dają radę, przez co P trzydzieści Pro stał się wyznacznikiem pewnego standardu. Nie można też zapomnieć, iż P trzydzieści Pro wyposażono w dobrej jakości zagięty na bokach ekran O L E D o rozdzielczości Full H D plus, w wydajny i energooszczędny chipset HiSilicon Kirin dziewięćset osiemdziesiąt, pojemny akumulator cztery tysiące dwieście miliamperogodzin oraz elegancką i solidną wodoszczelną obudowę. I gdy myśleliśmy już, że trudno będzie w dziedzinie fotografii przebić P trzydzieści Pro, samo Huawei wypuściło Mate trzydzieści Pro, który poprzeczkę podniósł jeszcze wyżej. Niestety, ze względu na chińsko-amerykańskie zawirowania polityczne, smartfon ten nie uzyskał certyfikacji Google i nie ma zainstalowanych jej usług. To pierwszy smartfon marki w całości oparty o ekosystem Huawei. Początkowo trafił do Europy w bardzo limitowanej liczbie, ale od stycznia jest już dostępny w stałej sprzedaży w Polsce. Xiaomi Mi dziewięć zamieszało na smartfonowym rynku z nieco innego powodu. Nie jest to ani najmocniejszy smartfon, ani też nie robi najlepszych zdjęć. Oferuje on jednak możliwości flagowca za ułamek ich ceny. Mi dziewięć jako flagowiec sprzedawany w cenie średniaka stał się z jednej strony jaskółką tegorocznej polityki cenowej firmy Xiaomi, a przy okazji również podwaliną obecnego rynkowego sukcesu Chińczyków. Super wydajny Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć, ekran AMOLED i szybkie ładowanie indukcyjne za niecałe dwa tysiące złotych. Takich smartfonów chcemy oglądać jak najwięcej. Samsung to wciąż numer jeden na rynku smartfonów, a Note dziesięć i Note dziesięć Plus to godni przedstawiciele koreańskiej marki. Większy z nich, Galaxy Note dziesięć Plus, wyposażony został w ekran Dynamic AMOLED sześć i osiem dziesiątych cala o rozdzielczości Q H D plus. Mniejszy Galaxy Note dziesięć ma ekran Dynamic AMOLED sześć i trzy dziesiąte cala o rozdzielczości Full H D plus. Cechą charakterystyczną serii Galaxy Note oprócz wysokiej wydajności i solidnego aparatu jest obowiązkowy rysik S Pen. On również nieco zmienił się w tym roku. W serii Note dziesięć producent dodał do jego funkcjonalności możliwość sterowania funkcjami smartfonu za pomocą gestów wykonywanych w powietrzu. Xiaomi Mi dziewięć T Pro to kolejny smartfon tej marki, który kosztuje poniżej dwóch tysięcy złotych, oferując flagowy chipset Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć. Jego cechą charakterystyczną jest jednak wysuwający się elektrycznie moduł aparatu i brak notcha w ekranie. Fajnym bajerem są dodatkowe efekty świetlne i dźwiękowe, które mogą towarzyszyć wysuwaniu aparatu. Ot tak dla szpanu.
Rok bez nadgryzionego jabłka to rok stracony. Produkty firmy Apple można kochać lub je nienawidzić, ale trzeba uczciwie przyznać, że tegoroczny iPhone jedenaście Pro Max to urządzenie dojrzałe, które praktycznie pod każdym względem dorównuje androidowym rywalom. Jest solidnie wykonane, wydajne, wreszcie ma kompletny potrójny aparat, bardzo dobry ekran O L E D i akumulator o pojemności niemal czterech tysięcy miliamperogodzin, który nareszcie pozwala w iPhone'owym świecie przestać martwić się o bliskość gniazdka z prądem. Na koniec składane, zginane, zamykane smartfony z elastycznymi ekranami, które w końcu pojawiły się na rynku, a także coraz ich więcej w zapowiedziach i na prezentacjach. Co prawda wciąż są to urządzenia eksperymentalne, ale jeden z takich telefonów jest dostępny na naszym rynku, to Samsung Galaxy Fold. Jego główny ekran ma siedem i trzy dziesiąte cala i pozwala na bardzo wygodną pracę oraz oglądanie filmów i zdjęć. Robi wrażenie, podobnie jak cena dziewięć tysięcy złotych. Kolejnym, nieco innym koncepcyjnie składanym smartfonem jest Motorola Razr dwa tysiące dziewiętnaście. Ten rozłożony ma wymiary standardowego telefonu, ale zginany ekran umożliwia złożenie go do bardziej kompaktowych rozmiarów. W klapce ukrywa się też mniejszy, kolorowy ekran dwa i siedem dziesiątych cala, który pozwala na podejrzenie aktualnego statusu urządzenia. Smartfon do oficjalnej sprzedaży w Polsce ma trafić jeszcze w styczniu i też szykujcie się na spory wydatek rzędu nawet siedmiu tysięcy złotych.